Kraków, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na obiektach Hutnika, gdzie będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać spotkanie Czerwoni kontra Zieloni w rocznikach dwa tysiące sześć dwa tysiące osiem. Czerwoni w następującym składzie: dziewięćdziesiąt sześć w bramce Żywiczyński, dalej Cegiełka, Zawadzki, Skalski, Bartnik, Kulewicz, Kwieciński, Ciurkot, Głowacki, Pilch i Rek. Na ławce Schubert, Małysa, Kapera, Czuba, Bałaj i Nawrocki. Zieloni w następującym zestawieniu: w bramce Schubert numer osiemdziesiąt osiem, dalej Morąg, Krawiec, Kuczma, Gabor, Kortała, Cisowski, Lenartowicz, Wasiłowicz, Węgrzyn i Mosur. Na ławce rezerwowych Zając, Czeczko, Sondaj, Boczar, Lekstan i Suwiński. Wszystko gotowe, aby rozpocząć to spotkanie. Mamy nadzieję na dobre widowisko, dużą ilość bramek i agenci, skauci piłkarscy, menedżerowie. No i zobaczymy, czy któremuś z zawodników uda się teraz przerzut na prawą stronę. Spójrzmy, zapowiada się groźna szansa. No i mamy pierwszy w zasadzie tak groźny strzał na bramkę. No i tutaj blisko szczęścia był Wiktor Węgrzyn. Uderzył z okolic szesnastki, ale ten strzał był zbyt lekki. Lepiej prezentują się w pierwszych piętnastu szesnastu minutach zawodnicy drużyny zielonej. No teraz uderzenie z większej odległości. Zobaczmy jeszcze raz na powtórkę. No ten strzał w środek bramki. Ale tutaj poradził sobie broniący bramki czerwonych Żywiczyński. Ten korner w drużynie zielonej. Spójrzmy, jest szansa! Świetnie Żywiczyński. No i spisał się teraz na medal bramkarz Olimpiku Wrocław. Dobrze, ta piłka zbita w kozioł. To było naprawdę trudne, by tutaj obronić ten strzał. Bliska odległość po koźle, no ale spisał się bardzo dobrze. Wreszcie jakąś akcję zaczepną zawodnicy drużyny czerwonej. Może teraz uderzenie z większej odległości Karola Skalskiego. Ale gracz Polonii Warszawa musi się mocniej wysilić, by tutaj pokonać swojego rywala. Z łatwością złapał tą piłkę bramkarz Górnika Zabrze Jakub Schubert. W dwudziestej ósmej minucie. No tutaj sił absolutnie brakować nie powinno. Teraz przedziera się Arkadiusz Morąg, zawodnik Bruk-Betu Termalica Nieciecza. No i ten indywidualny rajd zakończony celnym strzałem. Tyle tylko, że poradził sobie z tym golkiper Żywiczyński. Dobrze był ustawiony. Strzał też w środek bramki. Dość ryzykownie wyprowadzać piłkę z własnej połowy. No i teraz to kończy się stratą. Spójrzmy, uderzenie.
No i koniec pierwszej części tego spotkania. Zobaczmy na powtórkę. Ten strzał nie miał odpowiedniej mocy, odpowiedniej siły, by zaskoczyć bramkarza. Z szybką akcją. No, rzadko się zdarza, by nie było bramek w trzydziestej trzeciej minucie w ramach test meczów Football Trial. Kolejny celny strzał. Oliwier Suwiński próbował, ale znowu Żywiczyński dobrze ustawiony. Zapraszam na stronę internetową football trial kropka p l. Tam wszystkie informacje odnośnie następnych testów. Teraz czerwoni. Dobra, prostopadła piłka na prawej stronie. Prostopadłe podanie. Coraz bliżej jesteśmy bramki drużyny czerwonej. Strzał. Niestety znowu niecelny. Ładnie tutaj odnalazł się przed polem karnym. Grający z numerem trzydzieści siedem Olaf Sondaj, gracz Polonii Bytom. Zabrać się teraz z piłką, podciągnąć troszeczkę metrów do przodu w kierunku bramki. Boczar do prawej strony. Musi być gol! No i mamy w końcu trafienie. Zieloni obejmują prowadzenie w tym spotkaniu. A gola zdobywa Olaf Sondaj. Próbował już nieraz w tym meczu. Boczar bardzo ładnie piłkę rozprowadził do prawej strony. Zaabsorbował uwagę obrońców. No i to umożliwiło Sondajowi dobre wykończenie tej akcji. czterdziesta druga minuta. Czy czerwoni odpowiedzą trafieniem? Spójrzmy, ten strzał celny, ale jednak dobrze spisał się w bramce Mikołaj Zając, golkiper Zagłębia Sosnowiec. Ten strzał musi być mocniejszy i bardziej precyzyjny. Na prawej stronie boiska. Dobre wprowadzenie piłki podaniem. Spójrzmy, teraz rozpędza się Marcin Bałaj. Dobra piłka w pole karne. Tam był Igor Czuba, ale gracz Piaskowianki Piaski, dwa tysiące szósty rocznik, przystrzelił. Inna sprawa, że to była naprawdę trudna piłka do skończenia. Zabrakło naprawdę niewiele. Bałaj. Bałaj nieco miał problemów z równowagą, ale sobie poradził. Spójrzmy, dogranie znowu Bałaj nie dał rady uderzyć. Jeszcze jest tutaj partner Oliwier Nawrocki. Ostatecznie radzi sobie z tym wszystkim bramkarz. No było gorąco, było gorąco pod bramką zielonych. To powinno być jeden do jednego. Się odnaleźć pod bramką rywala. Zasiać jakieś niebezpieczeństwo. Teraz znowu Bałaj. Spójrzmy, broni dobrze golkiper drużyny zielonej.
Mikołaj Zając po raz kolejny na posterunku. Sprężyć się tutaj i jeszcze powalczyć o dobry rezultat. Morąg uderza! No i siła tego strzału była naprawdę dobra. Zabrakło dokładności, też dość spora odległość. Odprowadzić rywala do linii bocznej. Tak też zrobił, ale tutaj świetnie zachował się Czuba, obsłużył partnera. Podanie, musi być gol, nie ma! Nie ma jednak słupek po uderzeniu Oliwiera Nawrockiego. No i e, zabrakło tym razem już naprawdę bardzo niewiele, dosłownie centymetrów. sześćdziesiąta pierwsza minuta. Dośrodkowanie w pole karne, blisko uderzenie głową, blisko mija prawy słupek bramki. Tutaj mogło i powinno być dwa do zera, no ale też przelatuje nam tutaj jakiś helikopter. Tymczasem jest szansa dla drużyny zielonej, musi być gol! Tak jest, dwa do zera. Bardzo przytomnie wykończy tą akcję Wasiłowicz, zawodnik Pomorza Gdańska, więc no dość daleko miał do Krakowa, natomiast można powiedzieć, że ten wyjazd udany, bo kończy to wszystko trafieniem. Dobre dogranie. Przytomnie zauważył, że wychodzi z bramki golkiper Jakub Schubert i nad nim posłał piłkę do siatki. W końcówce tego spotkania jeszcze zapisać się gdzieś w notesie któregoś z obserwatorów tego meczu. Uderzenie z ostrego kąta. Tutaj po raz kolejny próbował Aleksander Boczar, on też dzisiaj aktywny w tym drugim test meczu. Na murawie sztucznej dzisiaj oczywiście mamy plac naturalny. Teraz Czuba bardzo dobrze tutaj odszukał partnera. Jeszcze będzie próba dobitki. Nie, to się jednak nie udało. Strzelał Oliwier Nawrocki, gracz K S U Chruślice, ale po raz kolejny wykazał się między słupkami Mikołaj Zając. Płaski strzał. Ta piłka spadała, uderzenie z Czuba. Rozciągnięcie do prawej strony. Tutaj jest aktywny Igor Czuba. Czuba ścina w kierunku bramki. Czuba będzie decydował się na strzał. No i trafia w słupek.
Mocne uderzenie, ale e, niecelne, bowiem takim jest strzał w słupek. Tutaj bardziej w kierunku poszukał rywala. No i tutaj otwiera się większa przestrzeń. Spójrzmy, jak to rozwiążą zieloni. Prosi się o strzał, ale jednak wybiera ten stały fragment gry. siedemdziesiąta siódma minuta. Pusty przelot zaliczył golkiper. Teraz przepraszający gest, ale to wszystko kończy się szczęśliwie dla drużyny zielonej. Czerwonej, przepraszam, oczywiście to zieloni byli blisko zdobycia gola. Czuba. Piłka przed bramkę, tam przytomnie zachowuje się defensywa, jeszcze ponowienie akcji! Nie ma trafienia, jeszcze Czuba, ale na spalonym. No ma pecha dzisiaj ten zawodnik, albo trafia w słupek, albo kiedy trafia do siatki, to jest na spalonym. Tutaj świetne to uderzenie z dystansu Igora Kulewicza, zawodnik Ślęzy Wrocław przyłożył bardzo solidnie, prostym podbiciem. Tam jeszcze chyba po rękach bramkarza. Jeszcze tutaj postarać się nawiązać kontakt w końcówce. Jeszcze jest troszeczkę grania. Można spróbować powalczyć o remis. Zobaczmy, Nawrocki zostawia piłkę Bartoszowi Kaperze, ale gracz Zagłębia Sosnowiec też przestrzelił. No, mają problemy ze skutecznością czerwoni. Nie są w stanie umieścić piłki w siatce. Ten strzał również nieudany. Powalczyć chociażby o honorowe trafienie. Na pierwszy słupek piłka Czuba dzisiaj do bramki nie trafi. Koniec tego spotkania. dwa do zera Zieloni wygrywają. Sondaj i Wasiłowicz zdobywają gole. Maciej Szcześniewski, do usłyszenia.